Pani Nina od historii. Reportaż Doroty Sokołowskiej.
Halo, halo!
Proszę. O, o, ależ niespodzianka.
Dzień dobry.
A ja tak myślałam, że pan kiedyś przyjedzie do mnie z mężem poznać tego ideała.
O,
Bo przez telefon taki wspaniały głos.
o tak, tak.
Na pewno z tego wniosek, że i przystojny.
O, widzisz pani?
Smażyłam pączki, smażyłam chrusty.
To trzeba odłożyć, tak, tak.
Jaką tu panie sobie życzą herbatkę. Nie wiem, w czym ja tu mogę coś powiedzieć.
Ja za panią buty mogę nosić.
O, o, pani jest tak miła, że naprawdę godna podziwu.
Jest pani dla mnie tak ważną osobą. Mm. Był konkurs na te zdjęcia, czy piszą jakąś pracę, to zawsze przychodzą do pani radzić się.
Bardzo dużo przyjeżdża z zagranicy ludzi. Z Ameryki nawet Żydówka jedna przyjeżdżała z mężem, pytała właśnie, ale mało mogłam dopomóc. Ale niektórych skojarzyłam nawet rodziny, że się ze sobą poznali po tylu latach i korespondują i odwiedzają się. Grodno, Izrael. Miłe spotkanie. Wiele pamiętam. Już jestem ułomna po tym wypadku, jak upadłam, z chodzeniem mam kłopoty z ręką, ale pamięć jeszcze, chwała Bogu, dopisuje, że mogę coś powiedzieć. Teraz przyjdę do pokoju, to nie wiem czego <laughs> i wracam z powrotem.
Kocham panią. <laughs>
Kochałam zawsze swoje Michalowo, bo tu się urodziłam i rodzice. Związana byłam bardzo i z przedszkolem, ze szkołą, ze świątynią, z sąsiadami. Także wiele mnie łączyło bardzo. Miałam kolegę takiego Żyda, mieszkaliśmy obok, który zginął w czasie tej wojny izraelskiej. Z ojcem korespondowałam, ale nie żyją. Niestety tak odeszli ludzie. Teraz już bym książki nie napisała.
Skończyłam i natychmiast zadzwoniłam do pani Niny, żeby powiedzieć, jakie są moje wrażenia. Jestem pełna podziwu dla mrówczej pracy, dla pamięci, dla precyzyjności opowiadań. Nikt pewnie tak by nie potrafił jak pani Nina. Ja bym nigdy tak nie potrafiła. To są rzeczy, które dokonuje ktoś, kto ma serce, bardzo mocno wiąże się z tym miejscem, z którego pochodzi. Choć nie o wszystkich ludziach można to powiedzieć. Pani Nina jest tu przykładem znakomitym na to, jak kocha to swoje miejsce na ziemi.
Ja się bardzo cieszę, że tą książkę mogłam wydać. Tak było dużo ludzi na promocji mojej książki, że te wszystkie <laughs> książki zostały sprezentowane i podobnież mają robić dodruk. Ja zaczęłam pisać artykuły do gazety naszej Michalowa. A dlaczego? Do mnie przychodziła młodzież, pytała, co było, a już nie ma. Bardzo się interesowali Michalowem, Żydami, Kirchą, Niemcami. A ponieważ ja miałam bardzo dużo fotografii i wiadomości, więc im udzielałam. Ale wiadomo, jak to dzieci. Zapiszę sobie tam coś innego, dodadzą. Postanowiłam zrobić plan Michalowa.
To bardzo było pracochłonne, bo ten czas na telefony oddałam moc pieniędzy i do Izraelu, i do Niemiec, i na Białoruś do tej pani właśnie szachównej, bo wielu nazwisk nie pamiętałam, bo cóż, ja byłam dzieckiem, sześć lat miałam jeszcze przed wojną, ale pamiętałam na ulicach, gdzie co było i w ogóle. Także może ja pani ten plan pokażę, jakie ulice, gdzie był kościół, jak się nazywał ksiądz, nazwisko, imię, rabin, prawosławny baciuszka. A co najważniejsze, były fabryki, były instytucje, więc nazwiska fabrykantów, młynarzy i jakiego byli pochodzenia, czy Żydzi, czy Niemcy.
I tu wszystko jest na tej mapie, tak?
Wszystko jest na tej mapie, bo ten plan to naprawdę, no wiadomo, co było przed wojną.
Czyli to jest trzydziesty dziewiąty rok.
Tak, do trzydziestego dziewiątego roku już i...
Masarnie, ogrodnicy, kuźnie, sklepy mięsne, spożywcze.
Ach, proszę pani, a tutaj przecież poczta, szkoły, no wszystkie instytucje, jakie istniały. Teraz nie ma tak dużo, bo wiadomo, w jednym sklepie wszystko, a kiedyś było bardzo dużo krawców, szewców, bo to wszystko robili na zamówienie. Bo to przeważnie ludzie, którzy zajmowali się poczta, szkoły, świątynie, młyny, a sklepów ile było?
A włókiennicze fabryki, policzmy ile ich było, raz, dwa.
Dziesięć przed wojną, pięć żydowskich, pięć niemieckich. I to tak, tak.
Młyny też dużo.
Niemcy wywozili do getta, do Białegostoku wszystkich Żydów, to było straszne. I dwóch młynarza synów uciekło w Żedni na zakręcie. I tu ich Niemcy dorwali, zastrzelili. Leżą koło cmentarza. Ja tę ulicę rysowałam i pamiętałam, gdzie co było. I tu wszystko pani zobaczy, pod którym numerem co jest. Na jakiej ulicy, czy na rogu, a materiały, sklepy z materiałami. Jak się zajdzie, to oczy się rozlatywały, się kupywało, a krawcowych to było chyba z dziesięć i to szyli. Te fabryki nasze, co produkowali, to raczej sukna ciężkie na potrzeby wojska. A pani tej mapki nie ma.
Nie.
Oj, dla pani trzeba skserować, bo ja wie pani nie mam. Gdzie to ta pani książka, którą pani mi ostatnio sprezentowała?
A ja chciałam zapytać o taką jedną rzecz. Za czasów Tomka Wiśniewskiego wydaje mi się, że młodzież została bardziej rozbudzona, jeśli chodzi o te szukanie historii, o grzebanie w dziejach swoich rodzin Michałowa. Co pani o tym myśli?
Co się jego spytało, to on o wszystkim wiedział. Ostatnio do mnie zadzwonił, pani Nino, nie mam czasu. Przyjechała rodzina Hugo Petra, właściciela największej posesji Michalowa. Fabryka, było takie dwie tylko w Polsce chemiczne. Niech tam pani co może załatwi. No i rzeczywiście przyjechała tłumaczka z nimi, ich troje osób. Oni mówią, byli kiedyś, to dostali tylko w, w gminie album. A teraz ja im wszystko opowiedziałam, jak tu pracował ich dziadek, co się tu odbywało, jakie tu było zoo piękne w tym ogrodzie. Przychodzili ludzie w soboty i w niedzielę z dziećmi oglądać. Jakie kwiaty, jakie krzewy. To było Godne podziwu. Było piękne ogrodzenie, żywoplotem równiutkim, podcinanym, a na podwórku golemnik, jak domek, no prześliczny. Także oni byli zachwyceni. To była wnuczka właśnie, przyjeżdżała pana tego Hugo Petra. Dużo pamiętam, bo mieszkałam tu w pobliżu. Może gdybym mieszkała w innym kierunku, to mało bym wiedziała. To moje życie. To po prostu mój mały świat, dla którego żyję, pracuję.
Mhm.
Czy sama pani robiła te faworki?
Dobrze. No tak, proszę pani, nic nie kupuję, bo mam kłopoty z dojazdem. Dziewczyna raz w tygodniu przychodzi z gminy, nie robi zakupy, leki, a ja jadę do sklepów, syn przyjeżdża i ten czas sobie wykupuję, co mi trzeba, wie pani, co zobaczę, bo przecież nowości pełno. A jeśli chodzi o wypieki z dawnych czasów, ciasta dobre robię. Oj, święta w tym roku przygotowałam wspaniale. Pięć rodzajów ryb zrobiłam, bo syn mnie przywiózł różne rodzaje ryb, że nawet po żydowsku zrobiłam szczupaka nadziewanego.
Pani Nino, ile pani ma lat?
Ho, ho, ho. dziewięćdziesiąt skończyłam. To moją promocję książki połączyli razem z moimi urodzinami. Szampany i wino, także było i sto lat, i mnogo lata.
A czy może pani podać przepis na te faworki, jak się robi faworki?
Jak najbardziej. <laughs> Cztery żółtka, na końcu noża soli, łyżeczka cukru, kieliszeczek mały spirytusu, a nieraz nie mam spirytusu, to octu daję. Dwie szklanki mąki tortowej, ale z mąką trzeba bardzo uważać, bo te ciasto musi być miękkie, nie twarde. I wałkuję jak makaron kiedyś i wycinam i smażę pół oleju, pół smalcu. I dlatego one takie są kruche.
Proszę jeszcze opowiedzieć o pani Oldze Ram.
Ach, no wybitna osobistość, jeśli chodzi o Olgę Ram. Przecież ona bardzo wiele robiła dla dobra Michałowa. Ja byłam w przedszkolu, miałam w ten czas, nie wiem, około czterech latek. Przedszkole organizowane było przez siostry prowadzone zakonne. Recytowałam wiersz, który do dziś pamiętam, ale chłopca, który ze mną był, nie pamiętam. Szabelko, piękny ulan. Dokąd jedziesz, Jasiu? Na wojenkę, Kasiu, na wojenkę. Weź mnie ze sobą, pojadę ja z tobą. Kasiu, Kasiuleńku, co byś robiła na wojence dalekiej? Tam świszczą, gwiżdżą kule i krew się z ran leje. A ja muszę wojować, by ojczyzny bronić, trudu nie żalować, wrogów precz odgonić. A ja weź mnie ze sobą, przyniosę wody, obmyję im rany, braciszku kochany. I będę Pana Boga prosiła, żeby się wojna jak najszybciej skończyła i żeby nigdy nie było już niepokoju na świecie. I właśnie, jak mówiłam ten wiersz, to przyszła na scenę pani Olga Ram z księdzem I wręczyli mi olbrzymią torbę słodyczy. A czego tam nie było? Ja w domu tego nie miałam, bo nas było troje. Tam się nie przelewało. A tam i pomarańcze, i czekoladki, i przeróżne smakołyki. Także pamiętam bardzo, pogładziła mnie po głowie. Ona była opiekunką przedszkola. Przywozili jej pracownicy mleko do przedszkola, chleby, różne kasze, co tam wszystko było u nich w Jeronimowie. Wspierała bardzo. No i z tego powodu to przedszkole istniało, bo rodzice nic nie dopłacali. Tylko mamusie przychodzili tygodniowo po dniu pomagać dla kucharki przy kuchni, sprzątać, podawać do stołu. Tyle pamiętam. No i co ważnego jeszcze pamiętam, moja kuzynka była tam pomocą kucharza w Jeronimowie. Przepis ciasta, które bardzo pani baronowa lubiła, piekę do dziś, bo miałam od niej. <laughs> Ale skomplikowany przepis. Tak jak przyjeżdżała tu rodzina pani baronowej, gmina dawała prezenta, a ja spiekłam to ciasto. Także bardzo smakowało.
Mówiono o niej dobra pani, z tego co pamiętam. Wiele osób opowiada o pani Oldze Ram. Bardzo bym chciała kiedyś znaleźć jakiś taki głębszy materiał na jej temat. I to jest sól tej ziemi. Ci ludzie, którzy byli, jak pani mówi, Niemcami, Żydami, to przecież nie było w ich interesie, żeby robić coś tutaj takiego na rzecz danego środowiska, a jednak...
No, właśnie miała w sobie coś, że lubiła wspomóc, coś dać. Bardzo dobra osoba, bardzo dobra osoba.
No piękne to zdjęcie.
No, piękne, piękne rzeczywiście.
Moje nazwisko panieńskie Krętowska. Mój tatuś był robotnikiem fabrycznym. Właśnie u tego pana, który przyjeżdżał tu do nas. Dlatego rodzice byli związani z jego ojcem. No i bardzo dobrze żył jako majster i nas odnalazł i przyjeżdżał właśnie tutaj Podlasiak, ale też już nikt nie żyje.
Pani Nina doświadczyła wiele różnych rzeczy w swoim życiu. To wszystko, co doświadczamy, wzbogaca nas. I zawsze w swoim życiu pani Nina patrzyła na drugiego człowieka, bo ten człowiek dla niej zawsze był najważniejszy. Nieważne, czy on był Niemcem, Żydem, Polakiem, katolikiem czy prawosławnym. To był po prostu człowiek wart uwagi. I gdyby nie miała jakby tej swojej takiej wrażliwości, nie dostałaby od nich informacji, wiedzy. A to, że tak dużo osób przyszło na promocję jej książki, oznacza, że jest otoczona szacunkiem, uznaniem za to, co robi, po prostu zwyczajnym ciepłem i sympatią.
Moja mamusia pochodziła z Choźny. Była córką z nieprawego loża von barona Modla.
Czyli pani ma trochę błękitnej krwi takiej w sobie.
Tak?
Ho, ho, ho.
Utrzymuję kontakt bardzo ścisły z swoimi siostrami przyrodnimi, bo wnuczki i wnuk jeden żyje von Barona koło Wrocławia, w Bolesławcu. Przyjeżdżają tu na groby, odwiedzają mnie. W tym roku była Basia. Także jednego syna dziadka, dzieci w kontakcie są ze mną i drugiego syna, bo miał dwóch synów dziadek.
A mama miała problem z tym właśnie, że to jest takie pochodzenie?
Moja mamusia przeżyła strasznie ciężkie czasy. Pierwsza wojna nadchodziła. Wyjeżdżali w bieżeństwo. Tego mojego dziadka von Modla zabrali do jednostki wojskowej, bo on był pułkownikiem za caratów, mimo że był Niemcem. Mimo że był Niemcem. A mamusia moja wyjechała w bieżeństwo, zabierając moją mamę. I w bieżeństwie tragedia spotkała wielka. W Moskwie na peronie poszła po jedzenie, bo karmili tych bieżeńców. I pociąg odszedł, jak to mówili, szalon. I moja mamusia pojechała, a babcia została na peronie. Mojej mamusią się zajęli państwo Beckerowie, to rodzina żydowska, bardzo bogatego Żyda z Białegostoku, córka z zięciem. I zajechali aż do Tuly i zabrali mamusię. No mamusia rozpaczała strasznie, no została sama, bez matki, bez ojca. Ale tak byli dobrzy, że ją wychowywali przy sobie. Razem spędzali potem rewolucję i po wojnie mamusia wróciła. Ponieważ babci siostra mieszkała w Michałowie, ona tu przyjeżdża i zastała mamusię, która przed dwoma tygodniami wróciła z bieżeństwa. A zanim tego, to jeszcze spotkała z ojcem w Białymstoku. Szła do świątyni, patrzy, ojciec jedzie.
Ojciec, czyli baron, tak?
Tak, tak. Von Baron. Szybciutko patrzę, przy hotelu Ryca się zatrzymał. To było niedaleko. I ona wchodzi do recepcji, a już nie było na dole. Prosi recepcjonistkę o spotkanie. I ona zadzwoniła pod numer, że córka chce się z panem widzieć i on zaprosi jak najbardziej. Także były i uściski, i radość, i placz. Także ojciec dał solidną sumę, zaprosił do siebie i mówi, jestem teraz biedny, mój rozparcelowany mój majątek, a ja się leczę, jestem chory, ale przyjedź, poznasz swoich braci. Bo mówi, sam byłem, trudno mnie było, się ożeniłem, o was nic nie wiedziałem. No i niestety bardzo w dobrych kontaktach była mamusia z ojcem, grób odwiedzała i mnie po latach opowiedziała całą historię swoją i rodzina się powiększyła, w dobrym kontakcie jesteśmy. U schyłku życia mam bardzo miłe życie, ale nie wiem, jak to długo potrwa. <laughs>
To jest po prostu takie historycznie fajne.
O to? O to?
Po prawej stronie, to po prawej, bo to pani Nina.
To co może bez tego, bez tych...
Chodzi o to, żeby nie zginąć, szkoda. Tylko tak, żeby światło nie padało.
Mhm, nie blikowało. Pani Nino, proszę na mnie, tak? Dobrze, jeszcze tak się odsunę troszkę. O, jeszcze, jeszcze tak, pani.
Już zawsze miałam zapytać, nie wiem, czy kiedykolwiek zapytałam, ten taki najładniejszy dom, to czasem nie był po niemiecki?
Ale gdzie?
O tu na waszej ulicy, po tej pani stronie.
A tutaj niedaleko.
No, no, niedaleko.
To dom budowany jeszcze przez Michalowskiego, bo on na tej ulicy budował domy, potem zakładali fabryki, ale początkowo ściągał on z Niemiec fachowców tkaczy, no bo miał zbyt szalony. Budował domy, ulice, w ogóle stworzył Michalowski, Seweryn nam Michalowo, dzięki jemu nazywa się to Michalowo, bo kiedyś nazywało się Niezbudka. Robili remont, to nawet znaleźli carski emblemat. Także na tej ulicy wiele jeszcze domów zostało. Na tym pan Wieremiejczyk to ten dom po dziadkach odnowił, bo to jego żyli dziadkowie, pradziadkowie. Ta ulica ma tyle wspomnień, że trudno opowiedzieć. Przed wojną tu kominy dymiły, fabryk było wiele. Rano i wieczór, i w południe ludzi na zmiany pracowali. Tu, gdzie my żyjemy, to była fabryka Żyda Goldberga. Potem trzydziesty dziewiąty rok przyszli Sowieci. Był na tej ulicy karny batalion. Także wychodzili z różnych zakątków Rosji ci żołnierze, byli Kirgizi, inni, te kosooki. Tutaj właśnie ten cmentarz był niemiecki. Tu moc leży z tego obozu Rosjanów. I partyzanci potem tu kładli, jak ginęli i po wojnie. Na miny jak najeżdżali. Było wiadomo, że oni no, nie mogli się szybko pozbierać, za sobą wbrać to wszystko. To oni podpalili to wszystko, te no, biura swoje, gdzie byli dokumenty i tam inne rzeczy. I ten pożar tak się rozprzestrzenił, że spalił nam no, część Michalowa. Niemiec przyszedł, zrobił tu getto. Ogrodził strasznie wysokim plotem tą ulicę do ulicy Białostockiej, całą fabryczną, i do Leśnej, i od Sienkiewicza. Tu niektóre domy zostały, jak te matki karmiły te dzieci placząc. No wiele przeszła ta ulica chyba jak żadna w Michalowie tragedii wojennych. Ale co charakterystycznego jeszcze? Mieszkaliśmy w ten czas na końcu ulicy Grodeckiej. Jak z tej ulicy, ponieważ tu było za Niemców biuro i es es-mani mieszkali, jak partyzantów na zagładę wywozili furami. Petla na szyi, założone lejcy, bosy, zima, mróz i konie dwa pędzili szybko, a ten leciał. No jeśli nie zdążył lecieć za furą, to naturalnie wiemy, co było. Także straszne obrazki, straszne obrazki z wojny się przeżyło. Nie daj Boże wojny. Kto wie, co to wojna? Ja przeżyłam jako dziecko. Także proszę Boga, żeby się wszystko spokojem skończyło. Po co ta wojna się przedłuża? Czemu nie zakończy się? To, że ludzie giną. Brak słów, co się dzieje.
O, pani Nina to kawał historii Michałowa. Przez swoje życie przeszła wspaniale. Pracowała w zespole szkół zawodowych w Michałowie jako najpierw sekretarka, później jako księgowa. Czyli praktycznie nie był to nauczyciel historii, ani, jak teraz mówią, regionalistyki. Był to zwykły człowiek, ale ogromnie ciekawy świata. Aktywna cały czas absolutnie. To jest ogromnie ważne, bo jest jedną z najstarszych mieszkanek Michałowa, która może opowiedzieć o Oldze Ram, o różnych ludziach, którzy mieszkali w Michałowie. Garną się do niej dzieci, zasięgają jej wiedzy, jej informacji lub tego czegoś, co ma w sobie, tego światła, tej żyłki dociekliwości, poszukiwania historycznej prawdy.
Był to reportaż Pani Nina od historii. Opowiadała Nina Gorbacz, której towarzyszyły Barbara Pacholska i Dorota Sokołowska.